SAJMON Trucks melduje się na Master Truck Show dwa tysiące dwadzieścia pięć. To największy zlot samochodów ciężarowych w Polsce. Spójrzcie tylko na te maszyny. Eleganckie showtrucki, potężne klasyki, zabytki i design na najwyższym poziomie. Kilkaset ciężarówek z całej Europy w jednym miejscu. Pasja, perfekcja i potężna dawka stylu. Tak wyglądają myśli każdego fana ciężarówek na tym wydarzeniu, możecie mi wierzyć. Czas urozmaicały nam widowiskowe pokazy driftu, kaskaderka motocyklowa, konkursy, a wieczorem nawet impreza była. I uwaga, udało nam się nawet zobaczyć pojazdy, które zostały zakupione na naszym placu. Widzieć je w akcji na zlocie to naprawdę powód do dumy. Wybraliśmy również swojego faworyta, przyciągający wzrok już z daleka Indiana Jones. Spójrzcie tylko, jak się prezentuje. Dopracowany każdy detal w środku i na zewnątrz. Całość w widowiskowej zieleni, o której ciężko zapomnieć.